Czy to wszystko, co robię, to jest maks? Czy wszystko, co z siebie daję, to jest maks maksów? Czy to jest maksimum? I udowodnię Ci, że nie. Poczytaj sobie w internecie, co robią rodzice dzieci niepełnosprawnych. Co robią rodzice dzieci z autyzmem. Kurwa mać, jeden zabieg 200 zł, 2 miesiące zabiegów, kilkadziesiąt tysięcy na zabiegi, lekarstwa, jeżdżenie po specjalistach. W większości przypadków ci ludzie nie zostali wybrani przez los, przez Boga, przez wszechświat, przez rząd, przez chuj wie kogo. Ty masz firmę, zarabiasz kupę kasy, a więc masz tu dziecko z autyzmem, kurwa, dasz se radę. Nie, w większości wypadków są zwykli, szarzy, przeciętni ludzie, którzy byli w takiej samej dupie jak ty. I nagle jeb, kurwa, coś się stało. Jeszcze bardziej im życie dojebało. I nagle bam, udało się. Nagle musieli sobie, kurwa, dać radę. Nagle okazało się, że nie ma źle. Przejebane praca, chujowa, źle, nie ma. Trzeba zarobić na lekarstwo dla dziecka. Muszę. Muszę za 2 tygodnie pojechać do lekarza, bo jak nie pojadę, kurwa, to dziecko nie będzie mogło ręki ścisnąć. Nie będzie mówiło, kurwa. Co wtedy? Nagle okazuje się, że możesz, kurwa, że dajesz radę. Jest w tym coś? A więc przestańmy pierdolić. Weźmy się do roboty. Przestańmy stękać. Przestańmy wydziwiać. Przestańmy mówić szef, szefowa, on, ona, ona dostała podwyżkę, ja nie, tamta głupia suka, tamten państwo znowu podatki, jeden, drugi, bo to śmago se. Albo jesteś odpowiedzialny za swoje życie, albo non stop będziesz tak się właśnie ocierać. Aż się przyzwyczaisz. Powiesz, ale ładna muzyczka.